Amerykańscy filmowcy, scenarzyści, producenci przekonują nas w wielu katastrofalnych filmach, że ta sztuczna inteligencja na początku jest fajna, ale później dzieją się z nią różne rzeczy i ten nasz ludzki świat gdzieś tam się kończy. A tak naprawdę z tą sztuczną inteligencją okazuje się, że mamy do czynienia na co dzień i nie wyobrażamy sobie bez niej już dzisiaj życia, chociażby przez te wszystkie aplikacje, które nas otaczają.
Dokładnie. Pięknie to pani ujęła. Powiem tak, że sztuczna inteligencja właściwie jest wdrożona wszędzie i korzystamy z niej na co dzień. Czasami sobie nawet nie zdajemy z tego sprawy. Mam tutaj na myśli handel detaliczny, tak? Mam tutaj na myśli bankowość. To są analizy aplikacji, aplikacje, tak, które analizują to, co robimy, jak robimy i one zarówno przynoszą korzyść tym, którzy produkują tą sztuczną, czy też korzystają z tej sztucznej inteligencji dla nas, ale również i nam. Podam taki przykład jak śledzenie nielegalnych operacji. Tak? Sam miałem taki przypadek, że właśnie bank ostrzegł mnie o tym, że coś się dzieje z moją kartą. Tak? I to jest właśnie przykład, który, albo inaczej, jest wiele przykładów korzystania ze sztucznej inteligencji na co dzień, nawigacja na przykład samochodowa i ostrzeżenia o korkach. Technologia stała się już na tyle przyjazna i dostępna, że bardzo łatwo można ją wdrożyć również w przemyśle. Przemysł oczywiście ze względu na bezpieczeństwo, wysoki poziom standardów bezpieczeństwa, tak, jest troszeczkę z tyłu. On musi na początku sprawdzić, przekonać się, zobaczyć, czy to nie spowoduje właśnie dokładnie tej katastrofy, o której pani powiedziała, jak to jest w filmach, tak? Ale na dzień dzisiejszy od dwóch, trzech lat technologia stała się dostępna, przyjazna, ona jest tańsza i ona przynosi realne korzyści. Więc tak naprawdę mamy przykłady wdrożeń, mamy przykłady pozytywnych realizacji i tak naprawdę trzeba to kopiować. Tu nie należy wy-, wymyślać koła ponownie na nowo, tylko tak naprawdę kopiować sprawdzone już pomysły i wdrożenia.
A y, to jest zapewne kwestia przyszłości i to zapewne niedługiej, że ta sztuczna inteligencja zastąpi człowieka w bardzo wielu dla nas dzisiaj jeszcze wydawałoby się takich momentach, gdzie no, jesteśmy nie do zastąpienia, tak? Ale y, według waszych obserwacji firmy, w której, którą pan reprezentuje, jak, jaka to jest odległość, jaka to jest jednostka czasowa, kiedy tak naprawdę my będziemy mogli sobie spokojnie umówić się na kawę i rozmawiać o przyjemnych rzeczach, a wszystko za nas e, zrobią komputery, nie wiem, aplikacje, e, jakieś dodatkowe, no właśnie, sztuczna inteligencja.
Myślę, że nie będzie tak, że ona zastąpi człowieka.
Ona nie. Ona ma wspomagać człowieka, tak? Ta sztuczna inteligencja, czy też w ogóle zbiór tych technologii, bo ja nie lubię trochę określenia sama sztuczna inteligencja, bo, bo sztuczna inteligencja jest bardzo skomplikowana. Natomiast algorytmy wnioskujące, podpowiadające e, ludziom produkującym dzisiaj już są dostępne i one nie mają w definicji ich zastąpić. One mają tak naprawdę ich przede wszystkim wspomóc w podejmowaniu decyzji, dać im e, na podstawie tego, czego nie widzą, informacje, co mogą ewentualnie zrobić, jak zareagować. A to są bardzo ważne elementy, które dzisiaj wielokrotnie brakuje tym ludziom na instalacjach, tak? Kolejny element to jest tak naprawdę mm, mniejsza kadra, która jest. Zakłady się rozbudowują, kadry jest mniej i tak naprawdę sztuczna inteligencja jest doposażeniem. Ona jest takim dodatkowym pracownikiem, który jest niewidoczny, ale z kolei wykonuje naprawdę czarną robotę dwadzieścia cztery godziny na dobę.
I takie niebezpieczne chyba też e, e, zawody, tak? Gdzieś tutaj możemy zadbać o bezpieczeństwo pracowników, e, e, opierając się na tej sztucznej inteligencji.
Dokładnie. Trzy takie główne obszary, gdzie można stosować inteligen- sztuczną inteligencję, czy też algorytmy technologiczne. Jednym z nich jest eliminacja pracowników ze stref niebezpiecznych. Poprzez dodatkowe informacje, które możemy pobrać, eliminacja prac manualnych, czyli wyjazd takiego pracownika do strefy niebezpiecznej, możemy te informacje zebrać i tak naprawdę wywnioskować, co się dzieje, czy jest jakieś niebezpieczeństwo i zagrożenie.
No dobrze, to w takim razie ostatnie pytanie. Czy jest szansa, żebyśmy się przed tą e, sztuczną inteligencją gdzieś e, schowali, gdzieś e, nie dali jej dostępu do e, naszego życia, czy już tak nas e, opanowała, że wszyscy wiedzą o nas wszystko, chociaż my sobie z tego nie zdajemy do końca sprawy?
To jest bardzo ciekawe pytanie. To znaczy, ja jestem zwolennikiem chronienia prywatności i tutaj każdy decyduje, co robi ze swoimi danymi, ze swoimi informacjami na swój temat, tak? Jeśli chodzi natomiast o pracę i e, e, zakłady pracy, to mamy tutaj do, e, kwestię e, produkcji, tak, czyli pracy przedsiębiorstwa, ale mamy kwestie emisyjne, środowiskowe, które wiążą się z awarią, to jest nadmierna emisja, i mamy kwestię bezpieczeństwa ludzi. I jeżeli mamy tutaj sobie pomóc w tych kwestiach bezpieczeństwa emisji, czyli mieć bardziej ekologiczną produkcję, tak, bardziej niezawodną, to zdecydowanie jestem za tym, żeby tą sztuczną inteligencję stosować.